Zarania dziejów od przeszło 1000 lat ojczyzna nasza przeżywa dni chwały i zwycięstw, momenty radości i uniesień, lecz także czasy trudne, chwile grozy, klęsk, poniżenia i męczeństwa. Wiek XVIII był upadkiem świetności pierwszej Rzeczypospolitej. Intrygi wewnętrzne, niekorzystne uwarunkowania polityczne doprowadziły do rozbiorów ziem polskich przez Prusy, Rosję i Austrię. W konsekwencji Polska utraciła niepodległość. Dalsze 200 lat historii naszej ojczyzny to walka kilku pokoleń o wyzwolenie narodowe, społeczne, o niezawisłość. Należy oddać cześć twórcom Konstytucji 3 Maja, rodzinom polskim, które w tamtym trudnym okresie naszych dziejów były ostoją patriotyzmu. Polaków na duchu zawsze utrzymywała wiara naszych ojców, a Kościół katolicki odegrał najważniejszą rolę w czasach zniewolenia. Heroiczna walka narodu polskiego o przetrwanie miała szczególne miejsce w XX wieku, kiedy to totalitarne systemy, hitlerowski niemiecki nacjonalizm i stalinowski radziecki komunizm pochłonęły miliony ofiar. Nam potomnym o tym wszystkim nie wolno zapomnieć. Dziś mija 95. rocznica odzyskania niepodległości. Było to 11 listopada 1918 roku. Na dzisiejszej podniosłej uroczystości stańmy do apelu pamięci narodowej, aby w zadumie uczcić pamięć bohaterów narodowych, żołnierzy wszystkich bitewnych pól walki, zwykłych obywateli, tych znanych i bezimiennych, którzy oddali za ojczyznę najwyższą wartość, swoje życie. Pochylmy sztandary, oddajmy wszystkim cześć chwilą skupienia.
Wzywamy Was do apelu. Synowie i córki narodu polskiego, którzy bądź to w mundurach jako żołnierze lub po cywilnemu, jednakowo toczyliście śmiertelny bój przez dwa stulecia zniewolenia za wolność narodu, o jego istnienie, honor i godność, bój o niepodległość ojczyzny na polach walk w Polsce, Europie, Afryce, obydwu Amerykach, nierzadko w imię hasła za wolność waszą i naszą. Cześć ich pamięci.
Wzywamy Was do apelu. Żołnierze Powstań Narodowych, Powstania Kościuszkowskiego 1794 roku, epoki napoleońskiej, Powstania Listopadowego 1830 roku, Wiosny Ludów, Powstania Styczniowego 1863 roku, uczestnicy walk z zaborcami na każdym odcinku życia społecznego pod szczytnym hasłem Bóg, honor, ojczyzna. Cześć ich pamięci.
Wzywamy Was do apelu. Żołnierze polscy walk frontowych I wojny światowej 1914-1918, legioniści Piłsudskiego, powstańcy wielkopolscy i powstańcy śląscy, obrońcy Lwowa i Wilna, żołnierze Cudu nad Wisłą 1920 roku, którzy ocaliliście Europę przed nawałą bolszewicką. Cześć ich pamięci!
Wzywamy Was do apelu. Żołnierze II wojny światowej 1939-1945, bohaterowie września 1939 roku, obrońcy Westerplatte i Poczty Gdańskiej, żołnierze Armii Poznań i Pomorze, bohaterowie bitwy nad Bzurą, obrońcy Warszawy i Modlina, Wizny i Helu, żołnierze KOP-u na wschodnich rubieżach Rzeczpospolitej, bohaterowie ostatniej bitwy pod Kockiem. Cześć ich pamięci!
Wzywamy Was do apelu. Oficerowie Wojska Polskiego i policjanci, jeńcy Kozielska, Starobielska i Ostaszkowa, tak bestialsko zamordowani strzałem w tył głowy przez stalinowskie NKWD w Katyniu, Charkowie i Miednoje. Zesłańcy sowieckich łagrów na nieludzkiej ziemi, więźniowie hitlerowskich obozów koncentracyjnych i jeńcy niemieckich oflagów, ofiary przymusowej pracy okupanta. Cześć ich pamięci!
Wzywamy Was do apelu. Żołnierze Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, bohaterowie spod Narwiku, Tobruku, marynarze konwojów na Atlantyku i Morzu Śródziemnym, lotnicy polskich dywizjonów bitwy o Anglię i Europie, żołnierze II Korpusu, bohaterowie bitwy o Monte Cassino i Bolonię. Cześć ich pamięci!
Wzywamy Was do apelu. Bojownicy ruchu oporu w kraju i poza jego granicami, żołnierze Armii Krajowej, batalionów chłopskich, Armii Ludowej, cichociemni, harcerze Szarych Szeregów, powstańcy warszawskiego getta, powstańcy Warszawy 1944 roku, którzy walką i daniną młodego życia na ołtarzu ojczyzny udowodniliście, że Polska jeszcze nie zginęła, póki my żyjemy.
Hitlerowskiej 1945 roku. Bohaterowie walk o Warszawę, Wał Pomorski, Kołobrzeg, Gdańsk, Wrocław i Poznań. Walk o sforsowanie Odry i Nysy Łużyckiej, bojów o Budziszyn i Berlin. Cześć ich pamięci!
Wzywamy Was do apelu. Walczących o wolność i demokratyczną ojczyznę w czasach PRL, ofiary stalinowskich represji, więzień Rawicza, Wronek, Fordoń. Ofiary poznańskiego czerwca 1956 roku, protestujących studentów marca 1968 roku, poległych stoczniowców grudnia 1970 roku, robotników Radomia 1976 roku, bohaterów zrywu Solidarności 1980 roku, ofiary stanu wojennego 1981-1983 roku, wśród nich poległych górników kopalni Wujek. Cześć ich pamięci.
Wojska Polskiego. Cześć ich pamięci!
Od zarania dziejów, od przeszło 1000 lat, ojczyzna nasza przeżywa dni chwały i zwycięstw, momenty radości i uniesień, lecz także czasy trudne, chwile grozy, klęsk, poniżenia i męczeństwa. Wiek XVIII był upadkiem świetności pierwszej Rzeczypospolitej. W 1772 roku dokonał się pierwszy rozbiór Polski. Był to smutny czas w historii naszej ojczyzny. Nie było polskiego rządu, ani wojska, ani stolicy. Nie wolno było używać polskiej flagi ani godła. Za mówienie po polsku dzieci były karane chłostą, a dorośli trafiali do więzienia. Po drugim rozbiorze wybucha powstanie kościuszkowskie.
Kosynierze Kościuszki, gdzie idziesz z tą kosą? Przecież żniwa na polach już dawno się skończyły.
Do naczelnika idę, bo wieści niosą, że znów będziemy walczyć dla ojczyzny miłej.
Gdzie twój mundur i szabla? Cóż za żołnierz z ciebie? Masz na głowie krakuskę, na grzbiecie suchmanę. Jakże ty to pomożesz ojczyźnie w potrzebie?
Nie trza mi epoletów, szabelki i zbroi, ja tylko kosą macham, lecz macham zuchwale. Ja chcę mieć wolną Polskę, spełnię to marzenie. To co, że w chłopskim stroju, cóż, że głodny, bosy, kiedy surmy zagrają żołnierzom do boju, w pierwszych szeregach zalśnią nasze ostre kosy.
Nie noszą lampasów. Nie noszą lampasów, lecz
Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Nie grają im surmy, nie huczy im róg, a śmierć ich pod stopy się miota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
W obliczu znacznej przewagi sił przeciwnika powstanie upada. W 1795 roku państwa zaborcze Rosja, Austria i Prusy dokonują ostatniego rozbioru Polski. Na początku XIX wieku Napoleon Bonaparte rusza na podbój Europy. Wielu Polaków, tworząc legiony polskie, walczy u boku jego armii, żywiąc nadzieję, że ten Bóg wojny przyniesie ich ojczyźnie niepodległość. Oczekiwania te jednak nigdy nie miały się spełnić.
Ułani pod okienko, pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko.
O rety, a cóż to za wojacy?
O rety, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy.
Przyszliśmy tu poić nasze konie.
Przyszliśmy tu poić nasze konie. Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie.
Panienka otwierać podskoczyła.
Panienka otwierać podskoczyła, ułanów do środka zaprosiła, ułanów do środka zaprosiła.
20 roku w Warszawie wybucha powstanie przygotowane przez żołnierzy ze Szkoły Podchorążych pod dowództwem Piotra Wysockiego.
Ta Polska jesień dziwna, tak pełna tajemnic, jakieś zjawy w ciemnościach, wiatru zawodzenie. Najlepiej nie oglądać parku, gdy się ściemni, bo kryje on w swym gąszczu jakieś zagrożenie.
Jest sygnał do powstania. Wtargnęli Choć myślał, że to mroczne posągi ze skweru. Szukają Konstantego po całym pałacu, lecz on się w damskich szatach wymknął z belwederu.
Po upadku powstania listopadowego wielu jego uczestników wywieziono na Sybir. Inni masowo opuszczali kraj, udając się na emigrację. Największym skupiskiem emigrantów stała się Francja, gdzie znaleźli schronienie Adam Mickiewicz, Juliusz Słowacki i Fryderyk Chopin.
Litwo, ojczyzno moja, powrócić nie mogę, bo w daleko od ciebie odjechałem drogę. Gdzie twoich puszczy zielonych świeżość zapomniana, tutaj lasek Buląskiej i brudna Sekwana, i swary emigrantów wieczne narzekanie na fakt, że nie udało się tamto powstanie. Aby twój wizerunek, ojczyzno, zachować, we wspomnieniach powracam wciąż do Soplicowa. I tak mnie ta twa uroda nieustannie wzrusza, że właśnie napisałem Pana Tadeusza.
W 1863 roku jeszcze raz Polacy zerwali się do boju. Powstanie styczniowe było kolejnym wielkim zrywem w walce o niepodległość. Krwawo stłumione po półtora roku przyniosło jego uczestnikom kary w postaci konfiskaty majątków i zsyłki na Sybir.
Nocy w kuźni słychać głosy. Zanim wstanie ranek, kuć nam trzeba kosy. Powstanie styczniowe to smutne powstanie. Za udział w rozruchach karą jest zesłanie.
A przeciw nam śmiertelny stoi wróg. Wnet z naszych strzelb pioruny zagrzmią strzały, a drogę chór kieruje zbawca Bóg. Więc otuj broni leniwe oko, o ojców dróg, bagnetów kosa. Na ogłos trąb twój sztuciec wietrza oko, hej, baczność cel i błędów serce pal. Hej trąb, strzelec trąbką dal, a
Chuj, a rąk i w łeb i serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecką trąbką dal. A chuj, a rąk i w łeb i serce pal. Hej, serce raz na biały orzeł biały, masz w ręku broń, a w piersiach święty żar. Hej, drogi duch, a noże wisielcy, od naszych kul nie schroni jaśni car. Raz przecież już zabrzmiały trąby dźwięki, lśni polska broń, jak złotych włosów łan. Dziś spłacił łzy wśród składek i wśród pięki, hej, baczność cel i w łeb lub serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecką trąbką dal, a chuj, a rąk i w łeb i serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecką trąbką dal, a chuj, a rąk i w łeb lub serce pal.
Polski bohaterze, znasz swą powinność, twoje powołanie. Twój sztandar czysty, bo wiernie i szczerze trwasz w obowiązku przy twoim hetmanie. Zgoda i jedność w szeregach panuje. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Ot, to mi wojsko, co swój honor czuje. Polski żołnierzu, nie ma ci równego.
11 listopada 1918 roku Polska odzyskuje niepodległość. To symboliczna data. Po 123 latach niewoli, rozbiorów, obcego panowania w końcu odradza się państwo polskie.
Polski bohaterze, znasz swą powinność, twoje powołanie. Twój sztandar czysty, bo wiernie i szczerze trwasz w obowiązku przy twoim hetmanie. Zgoda i jedność w szeregach panuje. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Ot, to mi wojsko, co swój honor czuje. Polski żołnierzu, nie ma ci równego.
11 listopada 1918 roku Polska odzyskuje niepodległość. To symboliczna data. Po 123 latach niewoli, rozbiorów, obcego panowania w końcu odradza się państwo polskie.
Czują cię tylko umysły poczciwe, dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy pętanie zelżywe. Kształcisz kalectwo przez szlachetne blizny, gnieździsz w umyśle rozkosze prawdziwe. Byle cię tylko wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal.
Byłaś samotna i przez świat wzgardzona, gdy na niewolę skazano cię długą. Dziś zmartwychwstałaś, Polsko odrodzona. Tęczą dwubarwną zalśniłaś nad nami, biało-czerwoną mgłą się rozpościerasz. Ci, co nad losem twym płakali długo, już nie pozwolą, byś miała umierać. Będziesz wspaniała znowu i bogata, jak wówczas, gdy Jagiełły trwało panowanie. Śpiew modlitewny sprzed ołtarzy wzlata. Wróconą wolność racz zachować, Panie.
Niepodległość, trudne słowo, może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy? Kto mi wytłumaczy? Tamto słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz. Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony tak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony tak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Że tobie pomaga. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Zakochałam, zrozumiałam słowa najważniejsze. Niepodległość znaczy wolność słowa najpilniejsze. Niepodległość znaczy wolność słowa najpilniejsze.
Drodzy Państwo, wielkie brawa dla dzieci z klubu piosenki, dla kcyńskiej młodzieży i dla chóru CANTEMUS. A wszystko to z dzieła pani Hania Żółkoś, a wszyscy oni to podopieczni Gminnego Centrum Kultury i Biblioteki. Jeszcze raz wielkie brawa za to, że nam dostarczyli taki wspaniały prezent. Brawo za odwagę, bardzo Wam dziękujemy.